Wyreguluj ze mną Kavkę Multi-Age. Przed założeniem nosidła zaczynamy od regulacji na pasie biodrowym, czyli ustawiamy szerokość panelu pod pupą dziecka. Pamiętajcie, że te widełki wagowe to jest tylko taka podpowiedź i jest to trochę jak z ubrankami w sieciówkach. Nie zawsze się to będzie zgadzać, jest to taki punkt wyjściowy dla rodzica. Najważniejsze jest to, żeby było symetrycznie po dwóch stronach, a potem sprawdzamy, czy pasuje to faktycznie i czy dziecko się dobrze układa. Tutaj na pasie biodrowym również znajduje się przelotka, która służy nam po to, żeby zapiąć dzieci, które jeszcze nie siedzą. Natomiast jeśli mamy starsze dziecko i niepotrzebne nam to jest, to możemy to po prostu wypiąć. Teraz regulacja na wysokość. Te dolne klamry służą do skrócenia panelu na wysokość dziecka, a ta klamra wyżej służy do tego, żeby albo skrócić pas naramienny, jeśli mamy bardzo drobnego rodzica i regulacji nie wystarcza, albo po to, żeby zmniejszyć przestrzeń na bobasa, jeśli mamy te mniejsze niemowlaczki. I ostatnia rzecz, czyli chest belt. To jest ten pasek, który zapinamy na plecach, jeśli zapinamy nosidło na prosto. Pamiętajcie, to też można przesunąć i dostosować tak, żeby było między łopatkami. I te wszystkie paski, które teraz przesuwaliśmy, możemy wyregulować również po założeniu nosidła. No to możemy zapinać nosidło. Pamiętajcie, że jeśli mamy większe dzieci, to możemy osadzić pas biodrowy na biodrach. Natomiast jeśli mamy faktycznie te niemowlaczki, to musimy go odpowiednio wyżej zapiąć, tak żeby nasz bobas miał na odpowiedniej wysokości główkę. Tutaj możecie zwrócić uwagę, jakim sposobem zmniejszam sobie długość pasa biodrowego, tak żeby mi było najwygodniej. Pas biodrowy zapinamy ciasno, tak jak pasy w foteliku, żeby nie opadał i żeby był maksymalnie równolegle do podłogi. Jeśli tego nie zrobimy, będą nas boleć plecy i dziecko będzie mieć złą pozycję. No i dodatkowo jeszcze będzie się niszczyć nosidło. Nosidło Kavka Multi-Age możemy zapiąć albo na krzyż, albo na prosto przy użyciu chest beltu. Dziś zapniemy sobie tym drugim sposobem. Zapinamy sobie klamrę magnetyczną i regulujemy ten pasek z tyłu. Przy klamerce w ogóle nie zostawiamy tego paska, a resztę wyciągamy z drugiej strony, tak jak pokazuję. I teraz czas na bobaska. Osadzamy go sobie i asekurujemy jedną ręką, a drugą nakładamy panel na plecy bobaska. Następnie jedną ręką trzymając bobaska przekładamy sobie pasy przez głowę. Bujanie jest tu bardzo wskazane, ale nie będę tego robić, żebyście mogli lepiej widzieć. Następnie sięgamy sobie jedną ręką po klamerkę i asekurując bobaska wpinamy albo w dolną klamrę, jeśli bobasy nie siedzą, albo w tą górną, jeśli już siedzą. Mały disclaimer, nie zawsze jest tak, że musimy niesiedzące bobasy wpinać w tą dolną klamrę. Czasami lepiej ich plecki się układają, jak mamy zapięte w tą górną. To, czy lepiej dziecko się układa w tej czy w tej opcji, musicie ocenić sami, albo może ocenić to doradca, na przykład ja. Jak coś, to zapraszam na Śląsku albo online, możemy się spotkać i Wam pomogę. W każdym razie w teorii w tej dolnej wersji powinny być plecki bardziej zaokrąglone, bo nie dajemy żadnej presji w połowie pleców dziecka, jak to jest w, w przypadku zapięcia w klamrze, która jest wyżej. Wszystko zapięte, ale czy to koniec? Otóż nie. I element to jest podwinięcie miednicy, tak żeby bobasek wypełnił cały panel i żeby miał kolanka wyżej niż pupę. I mamy mniejsze bobasy, to też sprawdzamy, czy łokci są na równej wysokości, czy plecki są ładnie zaokrąglone, no i czy panel też sięga od kolanka do kolanka. I od razu pokażę Wam wersję dla dzieci siedzących. Możemy wtedy wpiąć tą klamrę w panelu, chyba że robiliśmy to wcześniej.
I też to jest etap, kiedy najczęściej dzieci chcą już wyciągać rączki z tego nosidła. Możemy wtedy obniżyć ten panel i po prostu te łapki faktycznie wyciągnąć. Ale warunkiem jest to, że dziecko samodzielnie siedzi. Szybkie sprawdzenie, czy wszystko jest ok w nosidle. Sprawdzamy, czy tasiemki są symetrycznie i równo podociągane. Sprawdzamy, czy nosidło jest symetrycznie na pasie biodrowym, napis jest na samym środku, czy pas nam nie opada, czy mamy równo dociągnięte pasy i czy chest belt też gdzieś tam nie leci nam jeden wyżej, drugi niżej i jest mniej więcej między łopatkami. Jak to wszystko nam się zgadza, to jest duża szansa, że wszystko jest dobrze. Zapisz sobie ten materiał na później albo wyślij mamie, która może go potrzebować. I dziękuję za wszystkie obserwacje.